Nie masz funkcji samoczyszczenia piekarnika, ten trik ją zastąpi w 100%. Umieść kostkę do zmywarki na blaszce do pieczenia albo w naczyniu żaroodpornym. Następnie zalej ją wrzątkiem i wstaw do piekarnika nagrzanego do temperatury 100 stopni. Zamknij piekarnik i pozostaw kotak tak na około 2 godziny zegarowe. Kapsułka zacznie się roztapiać, a zawarcie w niej detergenty zaczną osiadać na ściankach piekarnika. Usunięcie pozostałości wilgotną szmatką będzie już tylko formalnością. Twój piekarnik będzie się lśnić jak nowy i z pewnością będzie się w nim lepiej piec. Ukryta funkcja w wózkach sklepowych Lidla. Klienci męczą się, bo o niej nie wiedzą. Wózki na zakupy zmieniane są przez sklep regularnie. W nowych wózkach właściciel supermarketu postanowił dodać nową funkcję. Przy tylnych kołach pojawia się nowość. Wyciągana szuflada, która jest dodatkowym miejscem na zakupy. Możesz położyć na niej na przykład ciężkie butelki z wodą. Ukryta funkcja plastikowych koszyków w Lidlu. Większość klientów o tym nie wie. Ta wiedza przyda się każdemu, kto chociaż od czasu do czasu robi zakupy w jednym z dwóch najpopularniejszych dyskontów w Polsce. Ukryta funkcja koszyków w Lidlu pozwala znacznie wygodniej wyłożyć zakupy, gdy jesteśmy przy kasie. Słap za rączkę, podnieś koszyk i zahacz o kasę. W taki sposób o wiele łatwiej wyłożysz zakupy bez konieczności ciągłego schylania. Przekrój cytrynę, posyp solą i połóż na stoliku nocnym. To trik naszych papć o cudownym działaniu. Cytryny mają właściwości, które sprawiają, że świetnie nadają się do wykorzystywania w aromaterapii. Działają bowiem na nasz organizm bardzo kojąco. Sprawiają, że stajemy się spokojniejsi. Dodatkowo jej zapach jest czymś, czego nie lubią komary. Także polecamy ten trik w ciepłe, letnie wieczory. Jak parzyć herbatę, aby nie zostawiała osadu na kubku? Jedna kropla tego produktu wystarczy. Bardzo częstym problemem jest to, że podczas parzenia herbaty na kubku pozostaje brązowy osad. Należy przede wszystkim oczyścić wodę z nadmiaru wapnia. Rozwiązaniem jest zakup słanka filtrującego. Jeśli nie masz pieniędzy na zakup filtra, to herbatę dodaję słownie jedną kropę soku z cytryny lub naprawdę mało szczyptę witaminy C w proszku. Produkty te nie zmienią smaku herbaty, a sprawią, że osad nie będzie się tworzył. Jak sprawdzić, czy jajko jest świeże? Przeprowadź szybki test z wodą. Same jajka przechowujemy w lodówce przez dłuższy czas i zwyczajnie nie wiemy czy nadal nadają się do spożycia. Do naczynia nalej zimną wodę. Następnie włóż do niego jajko i obserwuj jak się zachowuje. Jeśli jajko szybko opadnie na dno i płasko do niego przylega to oznacza, że jest bardzo świeże. Idealnie nadaje się do jajecznicy bądź przygotowania na miękko. Jeżeli jajko opada na dno, ale lekko się przechyla to znak, że ma dopiero około tydzień. Natomiast jajko, które od razu wypłynęło na powierzchnię i unosi się na wodzie jest stare i nie należy go spożywać. Upał mieszkańcy bloków masowo wyjmują ją z apteczki. Chroni ich rodziny przed skwarem. Jego chłodzić mieszkanie w upał ten sposób kosztuje śmiesznie małe pieniądze, w tym sezonie bardzo popularne staje się korzystanie z kocy termicznych. Otóż wiele osób zakłada koce termiczne na okna. srebrną stroną na zewnątrz. Srebrna powłoka kocy termicznych odbija światło słoneczne, przyjmując przy tym minimalną dawkę ciepła. Dzięki temu wnętrze pomieszczenia pozostaje maksymalnie chłodne.